Witajcie na kanale Campingwizja. Dzisiaj przyjechaliśmy na kemping w trójkę. Ja, Aneta, Laura. O, może tak stanę. Będzie lepiej. Yy, przyjechaliśmy na ten sam kemping co tydzień temu, żeby Wam pokazać yy, takie właśnie domki, w których można mieszkać. I trochę tutaj zwiedzimy, bo ostatnio nie mieliśmy czasu, bo późno przyjechaliśmy. Dzisiaj trochę pochodzimy po lesie. Yy, tutaj niedaleko jest też taki, yy, no, taki jakby kemping, no, dla bogatych ludzi, no i z takimi dobrze wyposażonymi właśnie domkami. A dzisiaj jesteśmy na tym kempingu, co byliśmy wcześniej. Wieje trochę. To są takie domki. Domki drewniane, kopułowe takie. Zobaczcie. Co to jakaś papa jest pewnie, to jakaś papa taka. Tak ten domek wygląda. Prąd jest, w środku jest prąd. I tyle. Ale co jeszcze jest w tym domku? Nic nie ma. Oprócz tego, że to jest ten domek, to w środku nie ma nic. Dlaczego nic nie ma? Bo nie ma nic. Tak wygląda w środku. Tak, tak wygląda w środku. Nie ma łóżek, nie ma stolików. Nie ma po prostu nic. Są tylko ściany, światło, grzejnik jest taki. O, zobaczcie, jaki tu jest wielki grzejnik, nie? No i to tyle. I tu jest, o, gniazdka są prądowe. Są. Dlatego, dlatego na Pitchup, jak y, szukałem właśnie takich, takiego domka, domku kopułowego, jak, jak ten, to byłem zdziwiony, że tam było napisane: zabierz wszystko oprócz namiotu. Czyli śpiwory, materace, stolik, no to, co, to, to wszystko, co zabieramy, y, jak jedziemy pod namiot, tylko że yy, bez namiotu. <laughs> Czyli krzesła, wszystko dosłownie tutaj rozpakowujemy się. To jest taka wersja. Bez, bez niczego, nie? Podoba mi się. Yy, koszt wynajęcia na jedną noc na trzy osoby takiego właśnie domku to jest czterdzieści funtów. Co tutaj jest jeszcze? O, mamy tutaj okienko.
No i dobra, idziemy się rozpakować. Drzwi są małe, trzeba uważać. Ktoś jest wysoki, to, to musi uważać, żeby nie uderzyć głową. Tutaj mamy co jeszcze? Popatrzmy. O. Aha, tutaj mamy taką, nie wiem jak to się nazywa. Kotarę, czy jak to tam się nazywa. No, są dziewczyny. Także się rozpakowujemy. Trochę wieje, ale pogoda jest ładna. Muszę wam powiedzieć, że pogoda jest bardzo ładna. Piękne jest słoneczko. I mało tego, jutro, jutro Laura ma mecz, więc dlatego musimy też wcześniej wstać i jutro jedziemy na, me- na mecz. W tamtym tygodniu Laura strzeliła hat-tricka. Także nieźle, nieźle. No, było fajnie i drużyna Laury wygrała czternaście do zera. Tak się gra w piłkę. O, a na przykład widzicie, ten domek ma łóżko piętrowe. I można sobie wziąć wersję z łóżkiem piętrowym, albo wziąć sobie wersję bez łóżka. No i powiem wam tak, pierwsze miałem już zderzenie z tymi drzwiami, za niskie są. Zapomniałem się. Jak głową przywaliłem, to aż się domek zatrząsł normalnie cały. Tu robimy jedzenie. Dzisiaj będzie makaron mamy i ten. Taki sos do spaghetti. Do spaghetti, ale wieje. Tutaj mamy materac, Laura napompowała. Ale schnie, bo tam coś się rozlało na materac. Tutaj mamy piękny widok, słuchajcie, piękny widok na kemping mamy cały. O, tutaj przyczepka jakaś fajna, o, zobaczcie. Zobaczcie, jaki mamy piękny widok. Piękny widok na kemping mamy. Słoneczko pięknie świeci. Super. No i zjemy obiad i idziemy na ten, na spacer. Idziemy się przejść, pochodzić po lesie. Może jakieś grzyby znajdziemy, bo tak wszyscy, bo tak wszyscy pokazują na, na tym, na tym Facebooku, że tyle grzybów jest w tego w Anglii, tyle grzybów w Anglii. My jesteśmy co prawda w Walii teraz, ale w sumie chyba nie ma to znaczenia, nie? No jak las jest, to powinny być grzyby jakieś. Nie, Laura?
Tak.
Dla, dla Laury te drzwi są dobre, bo Laura nie jest taka wysoka. Jeszcze. Także aż mi normalnie gwiazdki mi się pokazały za dnia. Gwiazdy.
Nic się nie jest.
Nie, no będę żył, Laura, no coś ty, no.
<laughs>
Widziałem przed chwilą, słuchajcie, sarenki trzy. No i właśnie tam idziemy. O, tam są. Nie wiem, czy to będzie widać. Takie. Tam za przyczepami są.
I gdzie one są? O, tam są. Więcej ich jest nawet. Widzicie tam? Stoją jak zaczarowane. No, ile ich tam jest? I to są? Pewnie to są dzikie te sarenki, nie? Jak one się tutaj wzięły? One się tam patrzą dziwnie tak, nie? Ciekawe, o co chodzi, że tam się patrzą. Co tam jest takiego? Zaraz podejdziemy jeszcze bliżej trochę. Jakie fajne. O, uciekły. Za blisko podszedłem. Tutaj idziemy teraz na spacer drogą asfaltową, ale zaraz wejdziemy w las i będziemy szukać grzybów. Ale chciałem wam pokazać, że tutaj są takie żuczki sobie chodzą. O. Idzie taki, maszeruje i bardzo dużo jest takich rozjechanych. Nie wiem, co one mają, te żuki, że nie siedzą w tym, w lesie, tylko chodzą i ich jest pełno na tym asfalcie rozjechanych. Biedne żuczki. A my idziemy zobaczyć coś, co mijaliśmy, jak jechaliśmy na właśnie kemping. Jesteśmy ubrani, przygotowani, specjalne buty. Laura już mówi, że nie ma siły.
Mi tam już gorąco.
O, Laurka mówi, że gorąco.
No, ja mam podwójną bluzę.
No a my mamy kurtki, Laura, i też jest. W sumie założyliśmy kurtki niepotrzebnie, bo jest ciepło. A co tam jest za tą skarpą? No już idę zobaczyć. O, o. Co tu mamy? Las. No idziemy. Nierówny las. Może będą jakieś grzyby. Jak znajdę jakiegoś grzyba, to go nagram. Ale tutaj jakie są dziwne takie doły w tym lesie. Bardzo dużo skał tu jest, kamieni. Może coś znajdziemy, zobaczymy.
Jaki ładny las.
No jesteśmy w lesie, ale nic tu nie ma. Fajny jest teren na grzybki, ale nic nie widać. O, i tutaj jest właśnie też taki grzybek.
O. Nie, ale to jest niejadalny grzyb. Tak więc szukamy dalej. Tak, Anetka bierze siłę z drzewa.
Jak są pięknie obrośnięte mchem.
W ogóle to suche to drzewo, nie? Mało co listków ma, ale tak to to suche drzewo.
No.
Tutaj mamy hotel dla różnych owadów. Taki duży hotel. Kto by pomyślał, że owady będą miały swoją siedzibę hotelową. Tu jest Laura. O, Laura w swoim żywiole. Jest w małpim gaju. Tutaj ogólnie to jest jakiś pub u góry. Pub. I tutaj są takie na tym terenie, ale wieje strasznie. Są takie duże właśnie kabiny, w których właśnie można sobie spędzić też czas. No to tutaj to są takie duże kabiny. Tylko że to wszystko to kosztuje, nie? Po kilkaset funtów. O, tu jest następna taka. Tam jest następne. I tak, przeszliśmy już chyba z półtorej mili. Idziemy na wycieczkę. Aneta nas zebrała na wycieczkę. Ja tutaj chodzę po tych lasach. O, z jednej strony las. W sumie jestem w środku lasu jakiegoś. Z drugiej strony też nie ma żadnego grzyba. Je, znaczy był jakiś tam, ale to nie do zjedzenia, a, ale ogólnie to jest lipa. A taki piękny teren. Taki nawodniony, piękny teren i nic, słuchajcie, nic. W polskich lasach kilkanaście lat chodziłem po polskich lasach i zawsze co roku były grzyby. Mniej czy więcej to były. W tym lesie już się tyle przeszedłem. Już tyle przeszedłem tutaj tych, tych, no, kroków. Po tych krzakach, po tych paprotkach i nic. To straszne jest dla grzybiarza. To tak, wędkarz jedzie na, na ryby i cały dzień siedzi i nic nie złapie, no to jest pewnie depresję ma. Ja się nie poddaję jeszcze, ale ciężko. Będzie ciężko coś tutaj znaleźć. Co tutaj mamy? Też las. Wszędzie las, drzewa, a grzyba nie ma.
My już z powrotem po spacerze. No powiem wam, że trzy i pół godziny chodziliśmy. Ledwo żyję. Mieliśmy iść do jakiegoś tam punktu, ale się okazało, że tam na końcu to nic nie było, tylko to była jakaś tam nazwa, no, tego szlaku. O, to była nazwa szlaku, ale po prostu szok, no, ledwo żyję. Teraz robimy grilla z tego kociołka mojego. Pamiętacie go, co kiedyś kupiłem. Zdaję egzamin, rewelacja. No i robimy ten grilla i posiedzimy jeszcze, bo no jest fajnie. Cisza w ogóle w tym domku, nie? Zaraz wam pokażę. W tym domku mamy, no żeśmy materace rozłożyli, nie? Słuchajcie, jest taki grzejnik ten mały, nie? Co pokazywałem wam. To był włączony, ja wiem, z piętnaście minut może. To tu jest tak ciepło, rewelacja i myślę właśnie, że coś takiego, taki grzejnik kupię i go przetestuję, czy też w namiocie też się dobrze będzie temperatura no, utrzymywała, nie? W środku. No bo tutaj to wiecie, to, to jest zabudowane całe, nie? Drzewem i jeszcze chyba w środku jest ocieplenie jakieś, bo tak mi się wydaje bynajmniej, nie? No, ale kupię taki grzejnik i test zrobię. Jak zdaję egzamin w tym moim dużym namiocie.
Dobra, nic. Robimy ten. Yy, robimy grilla, bo jesteśmy głodni. No i do następnego ujęcia. Nie wiem, czy to widać, ale jest zielony ogień. Nie widać. Gdzieniegdzie jest taki zielonkawy ogień, ale czemu? Pewnie jakaś chemia się wypala. Albo może to jest czarodziejski kociołek. No widać takie coś zielone gdzieniegdzie, ale kamera nie chce tego złapać. Witajcie następnego dnia. Jest rano, ósma godzina. Ja już wstałem, śniadanie będę robił. Dziewczyny tam jeszcze się dżemki robią. No i będziemy jedli i spadamy. A co do domku, to domek fajny, naprawdę. Polecam sobie wynająć coś takiego. Pomimo że trzeba zabrać cały zestaw, nie, bez namiotu, to naprawdę super. I ten, ten grzejnik robotę zrobił elegancko. Tak się nagrzało w środku w tym domku, że, że szok. Wszystkiego dobrego życzymy. Odpoczywajcie. Mniej pracy, więcej odpoczynku. I widzimy się w następnym vlogu. Hej!
Like a bird on a tree. I'm just sitting here.